Zapraszam na Vlogmas już szósty. Nie to chodzi, że są Mikołajki, bo już były. Jest 19 grudnia. Ale jako to nagrywam jako szósty Vlogmas. I zaczniemy od kalendarzach adwentowych. Zobaczcie, z Kuromi najpierw. A zobacz, a jeszcze wam musicie zobaczyć na moje dwa shortsy. A ja wam mówię na shortsy, że mamy dziś Wigilię klasową. I zobaczmy, co będzie 19. Możemy jeszcze inne okienka otworzyć w sumie. O! To nie takie proste, widzowie, co wy myślicie. Dziś mamy... Wow, jaka fajny bryloczek. W 18. Bo nie otwierałam 17. Ale jeszcze zostawię nam jeszcze na jutrzejszy short, co nie otwieram już. Tylko jedno okienko. Teraz to. Co tu będę miała numerce 19? O, mam tutaj. O. Wow. Jakie fajne. Zobaczcie, zakochałam się. Mamy w sumie godzinę 10:46, jak co? O tej godzinie nagrywam, a mam do szkoły na 12:55. Wow, jak słodko. Ale też nie otwieram już no, więcej. To ostatnie mam już okienko 19. No ale to będzie takie Sanrio. O, zobaczcie. Mam, wiecie co? Cinnamon. Ale zapraszam, ale już, ale chodźmy do odcinka. Odcinek będzie jak odpaku i zobaczcie, jestem na czerwono. Nie mam dziś tej opaski, ale no, poczekajcie, mogę założyć dla was, widzowie, o. I mam, widzicie? <laughs> Mam jajko niespodziankę. I mama dała jej jako na Mikołajki. To nie takie proste, takie no. Ale może to otworzę nożyczkami lepiej. O. A w sumie za niedługo 11, a my wychodzimy o 12 z tatą do szkoły. To muszę no jakoś to.
Uuu. Czekolady nie chcę zjeść. A może? Nie. Nie chcę. Zobaczcie. Jest coś takiego, taka czekolada. Ładnie pachnie. Nie chcę jej zjeść, naprawdę. Dowiedzmy, jaka tam będzie niespodzianka. O! Tylko jak tu zobaczyć? Zobaczcie. Ej, trudne. Ej, nie wiem. Taka. Nie wiem w sumie. Jednak widzowie, nie otworzymy sobie tego jajka, ale może inne okienka sobie otworzę w sumie. Jak mi się nudzi, to otworzymy sobie. Zacznijmy od tego kalendarza. Kolejne okienka adwentowe otworzymy. Mamy 19, o, szukajmy 18. Zobaczcie, jaki to mamy raj. Jak już, no, o, mamy już 18. O, trudne trochę. Ale jestem silna. O, kolejny bryloczek tu, ja wiecie czemu? Ja sobie też podglądam, ale dobra. Wow. Dziś nie widziałam nic pięknego. Dobra, teraz 17, bez podglądania. O. Ej, muszę zgadnąć znowu. Ej, to przepinka, ale nie wiem jaka, ale no... Nie wiem, może o ty taka jest, której myślę.